Cześć, witajcie na kanale Zrób to Sam. Dzisiaj mam dla Was pomysł na jesienną dekorację z dyniami w roli głównej. Jak widzicie, mam tutaj dwie dynie i oprócz dyń pomysłem na dekorację jest brokat. Zaraz pokażę Wam wszystko, co będzie nam potrzebne do wykonania właśnie takiej jesiennej dekoracji. Przede wszystkim dynie. Ja tutaj mam małą, troszeczkę podsuszoną dynkę w ładnym kolorze. I oczywiście tego koloru można dobrać kolor brokatu. Ja mam brokat srebrny. I do tego mam też klej, to jest klej do dekupażu, lakier do dekupażu, czyli techniki serwetkowej. Mam też ręczniczek kuchenny, żeby nie zapaćkać całej okolicy i pędzelek do nakładania kleju. I zaczynam od nałożenia kleju w tych miejscach oczywiście, które sobie wymyśliłam, czyli tutaj będzie w tych rowkach. A teraz posypuję te miejsca posmarowane klejem brokatem. Jeszcze postanowiłam posmarować klejem środek, żeby tak wyglądało, jakby ten brokat wypływał z środka. Trzeba dobrze ostukać, osypać i zostawić do wyschnięcia. Tak wygląda moja dynia posypana brokatem. A to jest druga dynia, którą posmarowałam z wierzchu brokatem, klejem i posypałam brokatem. <clears throat> Przepraszam. Tak więc mamy dwie dynie. W ten sposób udekorowane. Ta dynia druga jest w innym kolorze troszeczkę. Jest ciemniejsza, ale to jest również dynia. Może trochę mniej przypomina dynię przez to, że nie jest pomarańczowa. Mam nadzieję, że mój pomysł się Wam podobał. Zachęcam Was do subskrypcji naszego kanału. Zapraszam Was również do oglądania innych filmików na naszym kanale. Na naszym kanale znajdziecie wiele pomysłów do dekoracji, do robienia rzeczy samemu i wiele, wiele innych ciekawych pomysłów. Serdecznie Was zapraszam. Do następnego razu. Cześć!